No, nie wierzę. Mole były w mojej mieszance ziół. Źródła moli w mojej kuchni szukałam od dawna. Walka z molami spożywczymi bywa naprawdę trudna. Mole do domu przynosimy często z naszymi zakupami. Lubią kaszę, ryż, mąkę, ale i orzechy. Ważne jest odpowiednie przechowywanie, dlatego wszystko zawsze przesypuję do odpowiednich pojemników. Gdy mole zalęgną się u Ciebie w domu, musisz wszystko wyciągnąć i obejrzeć. Takie pajęczynki są oznaką moli. Słoiki ułatwiają przegląd naszej spiżarni. Niestety nie założyłam na moich słoikach uszczelek, stąd zalęgły się mole. Mole nie lubią liści laurowych, dlatego warto zawsze dodać je do pojemników, w których przechowujemy jedzenie. Mole potrafią przegryźć nawet plastik, dlatego najlepiej wybrać szklane pojemniki. Jeszcze raz powtarzam, szczelne, bo nawet pod pokrywkę potrafią wejść. Mole lubią orzechy, dlatego nie jest złym pomysłem trzymanie ich w lodówce albo w czarnym, szczelnym słoiku. Po przeglądzie Twojej spiżarni pamiętaj umyć szafki.